Siemano, dzisiaj zrobimy sobie kolejne zadania dzienne. Jak widzicie, mamy tutaj do zrobienia zlikwidowanie wrogich graczy przy użyciu broni o klasie rzadkości epickie lub lepszych. No i pokonywanie dystansu. Myślę, że to nie jest jakieś e, bardzo trudne zadanie. Jak widzicie, mam nową smugę podczas latania. E, jest to smuga z karnetu bojowego. E, odebrałem ją e, po prostu na ostatnim odcinku. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam Was do obejrzenia, bo cieszy się on bardzo dużą popularnością. Nawet nie wiedziałem, że tak przypadnie on do gustu. A stało się tak, z czego się bardzo cieszę. Mam nadzieję, że będzie się to dalej rozwijać. Był tam bardzo pozytywny odbiór. A my w tym czasie szukamy broni o klasie rzadkości epickie lub lepszej. Mam nadzieję, że uda się ją znaleźć. Trochę na to liczę, bo jednak te nagrody dodatkowe z karnetu wyglądają naprawdę ciekawie i chciałbym je zdobyć. Dostaliśmy level, tylko niekoniecznie wiem, za co go dostaliśmy, ale go dostaliśmy, więc liczy się to, że cały czas levelujemy, a że nie wiadomo za co, no to to już nie jest nasz problem. Za chwilę powinniśmy mieć zrobione, o właśnie, zadanie pierwsze, czyli e, aby pokonać dystans w nazwanych lokacjach. No, było to zaledwie pięćset metrów, więc ciężko by było, jakbyśmy tego zadania zrobionego nie mieli. Problem mam jedynie ze znalezieniem tej broni o klasie rzadkości epickie lub lepsze. O, a jednak coś znalazłem. <laughs> Akurat kiedy mówiłem o tym, że właśnie jest problem ze znalezieniem jej, no to nagle się pojawiła, więc bardzo dobrze. Już ktoś do nas strzela. Nie wiem, czy to przeciwnik, czy to znowu mnie teammate troluje. Jest przeciwnik, dobra. Oj, dobra. Panujemy nad sytuacją. Trochę mało amunicji ma ten e, szybkostrzelny pistolet maszynowy. Mam nadzieję, że to nie będzie problemem. Jest, mamy pierwsze zabójstwo i chciałbym też zrobić pewien eksperyment. Otóż jak widzicie, po prawej mamy napisane, o, albo jeszcze nie, bo przyleciał przeciwnik. No i mamy zadanie zrobione, dobra. E, więc mamy już dwa na trzy zadania dzienne zrobione. Bardzo dobrze, a ja chciałem sprawdzić, czy jeżeli będę się wślizgiem poruszał, to czy ten dystans też mi będzie się nabijać. Nabija się, dobra, to jest bardzo dobra informacja, bo jak widzicie, możemy pokonać dystans bardzo duży, po prostu wślizgiem i zrobić to zadanie szybciej.
Oj, on ma tą strzelbę ładującą się. Ale go pokonałem. Chyba już kolejny raz go pokonuję. I on ma tego skina, wydaje mi się. On ma skina Juice WRLD'a, który jest y, do odblokowania. Znaczy, go się dostaje po prostu za zalogowanie się na konto. Ja go jeszcze nie dostałem. O, jak widzicie, jest to ten skin. <laughs> Ale jak go dostanę, to z pewnością wam odcinek o tym nagram. Jak tak patrzę, to może być ciężko z wykonaniem tego zadania, ponieważ za chwilę skończy nam się mecz i go wygramy. Więc może jednak nie jest to takie łatwe, jak mi się wydawało. A, a niestety był szybszy. Ale dokończymy to po prostu w następnym meczu. Jesteśmy już w kolejnej gierce. Ja wam chciałem tylko przypomnieć o tym, że już jutro pojawi się kolejny odcinek, w którym... O, dobra, już się zastanawiałem, skąd jest ta muzyka. Jutro pojawi się kolejny odcinek, w którym zdobywamy to oto miejsce, koci kącik. Bawiłem się bardzo dobrze, jest tam pełno moich faili, więc myślę, że wam spodoba się ten odcinek. A ja teraz chciałem zsunąć się efektownie z góry, niestety to się nie udało, ale jakoś dużo nie straciliśmy. Myślę, że na luzie to zadanie zrobimy. Dobra, to już są ostatnie kroki i mamy zadanie trzecie wykonane. Było ono dosyć czasochłonne, ale wydaje mi się, że to przez to, że w trybie naparzanka ta walka skupia się właśnie głównie w nazwanych lokacjach. No a jak wiecie, w nazwanych lokacjach po prostu nie możemy zdobyć tych punktów. Swoją drogą możecie zobaczyć też, jak Juice WRLD na mapie jest gigantyczny. To jest już ta chyba ostatnia faza zapowiadająca wydarzenie, które wydarzy się <laughs> za trzy dni, a mianowicie koncert Juice WRLD'a w Fortnite. Wydaje mi się to być ciekawym wydarzeniem. No i co? Do zobaczenia w kolejnych filmach.